Witajcie kochani w piąteczek. Zobaczymy, jaki numer będzie nam dzisiaj towarzyszył. Szczęśliwy numer na piątek. 11. Bardzo spirytualna. No wiadomo, że jedenastki są spirytualne, duchowe, takie no wyjątkowe, niesamowite. Ja często widzę właśnie jedenastki ostatnimi czasy. 11:11 albo w ogóle jedenastki mi się pokazują. Ciekawa jestem, jak wam. To są właśnie te synchroniczności, które w ostatnim czasie bardzo się zaznaczają. Ciekawa jestem, czy wy też doznajecie takiego przeświadczenia, że ten czas ostatnio właśnie obfituje w tego typu energię. 11. No więc dajmy się prowadzić przez nasze spirytualne ja. Dajmy się prowadzić przez nasze wyższe ja, przez naszą duchowość, przez połączenie z wyższym ja. 11. Ciekawe. Czekajcie, ja zobaczę, czy ja mam tu gdzieś... O, gdzieś miałam coś o jedenastkach. O humanitaryzm, inspiracja, droga do mistrzostwa. Nie sprzyja strefie materialnej i karierze dzisiaj, no bo mamy się skupić na duchowości, więc fajnie, jak to idzie w balansie, ale czasami są dni, kiedy bardziej mamy się skupić na tym, co duchowe, a czasami są dni, kiedy skupiamy się właśnie na tym, co materialne. Ale jedenastka też zapewnia moc i odwagę, pomaga w odnoszeniu sukcesów, zdobywaniu uznania i sławy. Także, kochani moi, może w ten sposób uda nam się wykorzystać dzisiejszą jedenastkę. Także otwórzcie się też na te możliwości. Ja Wam życzę pięknego, cudownego piąteczku. Jesteśmy już prawie w weekendzie. Więc cóż, do usłyszenia wkrótce. Pa, pa.